Chodź, Mariolka,
O Jezus Mario, kochany!
zrobimy ci test. <laughs>
Na mojego syna czasami zmiotło. Muszę, bo mnie straszy, zawsze mnie od tyłu zachodzi. Ja go normalnie zamiotę i go wymiotę.
Chodź, zrobimy ci test. Coś z moich porad wbiło się do głowy. Chodź.
Nic mi się dzisiaj nie wbiło. Jestem po nieprzespanej nocy i nie będę odpowiadała na żadne pytania.
Chodź, chodź, szybciutko, szybki teścik. No, Mariolka, masz zadanie przyporządkować ten cukier do danego produktu. Grzesiek, nie podpowiadaj.
Makaron to jest ten, co można go jeść?
Razowy, to jest razowy makaron. Mówisz, że ten serek
Bo tu jest dżem.
jest dżem, tak? I myślisz, że ten dżem zamienił coś.
No.
Powiem, że nie. Że wbrew pozorom ta ilość cukru nie przypada tutaj. Zresztą zobacz na wagę. Zobacz, praktycznie 100%. Czy to możliwe?
No tak, ale to co? No to jest prawie tyle, co chleb, no to niech będzie chleb. Serek wiejski, przecież można serek wiejski jeść bez niczego. Ten twarożek też można jeść bez niczego. To tutaj w ogóle odstawiam tego. Nie za dużo tutaj cukru jest, to mniej cukru.
Dobrze, więc tak powiem tak. Świetnie podstawiłeś na ser żółty, brawo. Zero cukru, brawo. Tutaj świetnie, zobacz, ile to jest cukru w tym siedzi. W dwóch kromkach.
Tak.
Tragedia. Brawo, piąteczka.
No.
Brzoskwinki sprawdzamy. Brawo! Brzoskwinki, brawo. Tyle cukru.
No.
Tragedii nie ma, ale to są tylko dwie brzoskwinie.
Nie ma. Makaron ma za dużo. Bo chyba za dużo ma makaron.
Jedna kosteczka cukru siedzi w tym, więc jest nieźle.
Po jednej kosteczce. No tak. No. Jedna albo dwie.
W tym twarożku siedzi tyle cukru.
No. No tak.
Dwie kostki. 6 kostek w tym jednym małym.
Trochę za dużo, co? Może być tak 6 kostek?
No.
Tak.
Największą pomyłką twoją zmyłką był makaron razowy, kochana.
Jadłam, ale nie.
Zobacz, jak lubisz makarony, odkładamy to i wędruje tyle cukru. Tyle cukru.
Wiesz, to chyba przesadzasz.
Mhm. Dobrze, no.
Teraz, tak?
Tyle cukru.
Matko kochana.
Na tą chwilę Mariolce stawiam, no, piątkę z minusem.
O, dziękuję.
Tak. Bardzo ładnie. Oprócz makaronu, który cię zmyli, bo pewnie dlaczego cię zmyli?
Dziękuję. No tak.
Bo myślałeś, że jest
No nie, ja myślałam, że to jest ten makaron taki, co teraz mogę już jeść.
niski indeks glikemiczny.
Tak, tak.
Nie, ale razowy, zobacz, to nie jest wielka różnica. Ciut mniejsze skoki, bo ten błonnik spowalnia go, ale cukru ma naprawdę ogrom. 100 gramów to jest tylko. 100 gramów.
To zostały mi serki do zjedzenia, te dwa serki i ewentualnie brzoskwinie, ser żółty, no a ser żółty.
Serki do zjedzenia, ser żółty, brzoskwinie na deser.
No, brzoskwinie na deser.